To jest piąta generacja Astry, modelu, który pojawił się na świecie tak samo jak ja, 30 lat temu. 30 lat to sporo czasu na udoskonalenia. W moim przypadku wyszło jak wyszło. A jak jest Astrą K? W kolejnym teście OTOMOTO TV wszystko co przydatne przed zakupem używanego egzemplarza. Nie jesteś jeszcze subskrybentem OTOMOTO TV? Zmień to i nie przegap kolejnych filmów. Kliknij czerwony przycisk i włącz wszystkie powiadomienia. Zapraszamy także do Funkiel Grupy na Facebooku, gdzie pomagamy sobie z usterkami samochodów, wspieramy się w zakupie i sprzedaży oraz dzielimy doświadczeniami. Link w opisie. Z każdą generacją ten model stawał się coraz bardziej agresywny i wyrazisty, co w zasadzie może być wynikiem podążania za trendami. Dzięki temu dziś Astra K wygląda atrakcyjnie. Z przodu szpiczaste lampy z linią łączącą się z chromowaną listwą na grillu. Ten ma charakterystyczną strukturę. Na zderzaku ciekawy kształt okalający lampy przeciwmgłowe. Z boku nie brakuje mocnych przetłoczeń, które widzimy u dołu drzwi oraz na linii klamek. Dynamiki dodaje forma wąskich okien, na górze których widzimy elegancką chromowaną listwę przechodzącą przez słupek C. Tył jest najgrzeczniejszy, tym bardziej, że w kombi lampy mają zachowawczy fason. Na górze mały spoiler, a po jego bokach czarne, błyszczące wstawki. Ta generacja jest produkowana od 2015, lifting w 2019, a auto nadal można kupić w salonach, choć jego dni są policzone, bo to konstrukcja jeszcze z czasów GM. Teraz Opel należy do PSA, a właściwie to do Stellantisa, który jest wynikiem fuzji PSA i Chryslera. Wnętrze jest zaprojektowane w podobny sposób jak karoseria. Mamy tutaj mocne kształty, ogólnie ma to wyglądać dynamicznie. Dla mnie jednak najważniejsze jest to, że ta konsola nie jest przeładowana przyciskami, tak jak to było w poprzedniej generacji. Jeśli chodzi o materiały, to tutaj na górze jest takie dość miękkie tworzywo, tutaj już plastiki, no i pewnie słyszycie, że trzeszczą i to dość wyraźnie. Podobnie jest zresztą z rączką drzwi, ale jest tutaj kilka elementów, które mogą się podobać, jak na przykład ta chromowana listwa czy te szare wstawki. Nie patrzyłbym jednak na tapicerkę, no ta niezbyt jest trafiona. Na górze deski mamy kolorowy dotykowy wyświetlacz. Jest on wysokiej rozdzielczości, działa płynnie i chętnie reaguje na dotyk. Obsłużymy tutaj oczywiście radio, muzykę z różnych źródeł, telefon poprzez Bluetooth, nawigację oraz podstawowe ustawienia. Ciekawą pozycją jest projekcja, ale to nic innego jak aplikacje typu Android Auto czy Apple CarPlay. Podłączamy telefon przez USB, dzięki czemu możemy używać kilku aplikacji tutaj na ekranie, na przykład nawigacji z telefonu. W tym systemie podoba mi się też to, że będąc w dowolnej kategorii, na przykład w radiu, zawsze do góry mam przyciski szybkiego dostępu. Pomagają także te fizyczne, znajdujące się poniżej. Tutaj po naciśnięciu Home przechodzimy do widoku głównego. Są też dwa pokrętła, ale trochę mylące, bo to środkowe, większe nie jest od głośności, a od na przykład wyboru kategorii czy zmiany stacji. Tutaj jeszcze taki maluteńki przycisk od świateł awaryjnych. Pod spodem panel klimatyzacji. Tutaj tych przycisków jest jeszcze sporo, ale dzięki temu jest ona prosta w obsłudze i przejrzysta. Jak pewnie zauważyliście, mamy tutaj podgrzewane fotele, a także znak rozpoznawczy Opla, czyli podgrzewaną kierownicę. Trzeba przyznać, że w autach klasy kompakt ta funkcja nieczęsto się zdarza.
Mi jednak najbardziej podobają się te pokrętła. Mają taką gumową powłokę, chromowaną rameczkę, a wewnątrz wyświetlają temperaturę. Tutaj wnęka z przeznaczeniem na telefon, ale niestety większość współczesnych smartfonów się po prostu nie zmieści. Dzięki tym przyciskom obsłużymy na przykład asystenta pasa ruchu, wyłączymy system start-stop czy kontrolę trakcji. Dźwignia zmiany biegów wygląda trochę staromodnie, co prawda mieszek jest skórzany, ale ta góra nie robi zbyt dobrego wrażenia. Dalej gniazdo zapalniczki, a tutaj dwa uchwyty na kubki. Zaraz zobaczymy, jak się sprawdzą. Obydwa sprawdzają się bardzo dobrze. Stabilnie trzymają nasz kubek, nie ma szans, aby się przewrócił. Dalej podłokietnik skórzany, trochę wąski, ale wystarczający. Jest on regulowany na długość, ale jeśli go wysuniemy, to nie możemy otworzyć schowka, który się w nim znajduje. Nie jest on zbyt duży, ale znajdziemy tutaj jeszcze gniazdo USB. Schowek pasażera jest bardzo surowy, ale pojemny. Na górze jeszcze kilka przycisków, między innymi od systemu Opel OnStar, który w sumie jest znany od lat. To taki samochodowy konsjerż, który wesprze nas, kiedy potrzebujemy pomocy albo szukamy restauracji, ale oczywiście jego używanie nie jest za darmo. Kierownica jest zgrabna, trójramienna, skórzana z przeszyciem, z taką chromowaną wstawką oraz przyciskami do obsługi multimediów, telefonu, tempomatu i systemu antyzderzeniowego. Szkoda, że zabrakło tutaj przycisków do obsługi komputera pokładowego. Te znajdują się w manetce kierunkowskazów i używanie tego nie jest zbyt wygodne podczas jazdy. Jeśli chodzi o zegary, to nie mają one w sobie nic nadzwyczajnego. No chyba że te czerwone wskazówki, które przy zapłonie wykonują pełen ruch, który jest niezwykle wolny. Ekranik na środku jest monochromatyczny, mamy tam informację z komputera pokładowego. Szkoda tylko, że spalanie jest podawane w kilometrach na litr i nie można tego zmienić, a my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, ile litrów na 100 km spala nam samochód, więc trzeba się do tego przyzwyczaić. Warto jeszcze dodać, że tam na samiutkim końcu deski rozdzielczej znajdują się takie czerwone diody, które wyświetlają się na szybie wraz z komunikatem dźwiękowym, kiedy może dojść do kolizji. Po lewej stronie, tuż przy kolanie, znajdziemy schowek, całkiem spory jak na to miejsce. Na drzwiach chromowana klamka, podłokietnik, wykończony materiałem, ale tylko symbolicznie, bo nadal jest twardy. Jest także panel sterowania szybami oraz lusterkami i schowek, w którym zmieścimy 1,5-litrową butelkę. Cała ta dolna część to twardy plastik. Fotele, no już wcześniej wspomniałem, że wzór tapicerki niespecjalnie mi się podoba, ale one też nie są mistrzowskie. Siedzisko jest dosyć długie, poza tym komfort, powiedziałbym tak, na czwóreczkę. W naszym egzemplarzu w pełni manualnie sterowane. Trzymania bocznego mają wystarczająco. A jeśli chodzi o miejsce, to nad głową mam spory zapas. W zasadzie w każdym kierunku mam zapas. Zobaczmy, jak będzie z tyłu. Z tyłu też jest bardzo przestronnie. Siedząc sam za sobą, mam wielki zapas na nogi oraz nad głową. Gorzej jest na szerokość. Jeśli chciałyby tu jechać trzy dorosłe osoby, to po prostu będzie im ciasno. Ale za to z przewozem dzieci nie będzie problemu, bo są zaczepy Isofix. Kanapę można złożyć.
Jest ona na równi z podłogą w bagażniku i będzie można przewieźć dłuższe przedmioty. A teraz właśnie sprawdzimy, jak tam kufer. Astra w tej generacji ma mniej wersji nadwozia. Nie ma już trzydrzwiowego GTC, sedana czy cabrio. Proste, co nie jest rentowne, wypada z oferty. Life is brutal. Na placu boju pozostał pięciodrzwiowy hatchback oraz kombi nazywany Sports Tourer. Tutaj pojemność to 540 litrów, a w hatchbacku 370. Jak spojrzymy na ten bagażnik, to na pierwszy rzut oka nie robi on wielkiego wrażenia, jest bardzo płytki. Pod podłogą znajduje się bardzo dużo przestrzeni z przeznaczeniem na koło zapasowe plus jakieś dodatkowe wnęki. Wydaje mi się, że można było to wykorzystać lepiej. Poza tym po lewej i po prawej stronie mamy takie schowki lub też dostęp do różnych wiązek. Tutaj zaczepy montażowe, światełko, gniazdo zapalniczki. Jest także demontowana roletka. A teraz czas na test walizek. Udało się, jest jeszcze troszeczkę zapasu, możemy ruszać w drogę. Wygląd tej Astry zapowiadał model studyjny o nazwie Monza Concept. Na pewno niejednemu miłośnikowi marki właśnie łezka się w oku zakręciła na wspomnienie Opla Monzy z dawnych lat. No ale ten współczesny koncept, jak to koncept, był zbyt pojechany, aby go produkować. Ale i tak oparta na nim Astra wygląda bardzo dobrze, jak na taniego przedstawiciela segmentu C. Reklamowano ją hasłem bezwstydnie luksusowa. Pomyślicie sobie, no coś tutaj nie gra. Astra i luksusowa? Ale pewnie miało to zaakcentować posiadanie rozwiązań, które nie były dotychczas dostępne w tej klasie, albo przynajmniej są bardzo rzadkie, jak na przykład matrycowe światła LED, podgrzewana tylna kanapa albo fotel kierowcy z funkcją masażu, wentylacją i atestem stowarzyszenia AGR. Rozwiązania niby premium, ale Opel po przygodzie na przykład z Signum wie, że wchodzenie na półkę premium na całego po prostu się nie opłaca. Astra jest dość sztywna, prowadzi się pewnie, a nasze kombi miło mnie zaskoczyło. Zawieszenie jest oparte na kolumnach MacPhersona z przodu i belce skrętnej z tyłu. Występują też egzemplarze z twardszym fabrycznym zawieszeniem. Te prowadzą się jeszcze lepiej, ale kosztem komfortu. Dzisiaj testuję krwiście czerwoną Astrę z 2017 roku, a więc przed lifta. Pod maską dobrze znany 1.6 CDTI o mocy 136 koni mechanicznych. Osiągi, dyplomatycznie powiem, zadowalające. 10,1 sekundy do setki oraz prędkość maksymalna 205 km na godzinę. Ale mimo tych danych producenta moje odczucia są dobre. Zobaczymy, co na ten temat powie nam Driftbox. Czas na test elastyczności.
Wynik na biegu trzecim to 3,5 sekundy, a na czwartym 4,4. Skoro jestem przy prędkości 90, chwytam jeszcze za decybelomierz. Niestety mam wrażenie, że komora silnika nie jest najlepiej wygłuszona i słychać tego klekota. Wynik to 60,6 dB, a pomiar z autostrady zobaczycie w tabeli. Widoczność do przodu jest bardzo dobra, do tyłu znacznie gorzej. Ten wspaniale wyglądający słupek C jest po prostu wielki, ale i tak mi się podoba. Test NCAP zdany i to na 5 gwiazdek. Od razu czuję się bezpieczniej. Spalanie w takim dieselku to nie problem. One naprawdę są oszczędne. Tym bardziej, że mamy tutaj sześciobiegową skrzynię, a nadwozie ma bardzo dobry współczynnik oporu powietrza. CX równe 285 tysięcznych. Wyniki naszego tradycyjnego testu spalania zobaczycie w tabeli. Test przeprowadziliśmy jak zawsze na autostradzie, na trasie oraz w mieście. Wiem, że jest to auto jeszcze dostępne w salonach, a zazwyczaj staramy się brać do testów modele starsze, już nieprodukowane, ale Astra K jest strasznie popularna. Aktualnie na Otomoto jest prawie 1400 ogłoszeń samej generacji K. Ceny najstarszych egzemplarzy zaczynają się od około 30 tysięcy złotych, a najdroższe są auta prosto z salonu. Znalazłem takie za 99 tysięcy, choć nówkę kupimy równie dobrze za 70 tysięcy. Pełną listę ogłoszeń znajdziecie w linku w prawym górnym rogu oraz w opisie. Silniki są już poddane downsizingowi. Większość jednostek jest malutka, a podstawowa ma 1 litr pojemności i tylko 3 cylindry. Na szczęście udało im się też wpleść chociaż jeden mocny motor, ale po kolei. Silniki, jak już wspomniałem wcześniej, zaczynają się od 1-litrowej trzycylindrówki. Ma ona oczywiście bezpośredni wtrysk paliwa i turbinę. Moc to 105 koni mechanicznych, które zapewniają podstawowe osiągi. Jednostka ta była oferowana do liftingu, po którym konstrukcję Opla zastąpiło dzieło stworzone przez PSA. Jej miejsce zajął silnik 1.2, również o trzech cylindrach z turbiną oraz bezpośrednim wtryskiem. Jest kilka wersji mocy: 110, 130 i 145 koni mechanicznych. Pracuje w bardzo wielu modelach, od samochodów miejskich do kombiwanów. Najmocniejsza opcja daje niezłe osiągi. Przyspieszenie 9,6 sekundy do setki oraz prędkość maksymalna 220 km na godzinę. Dalej mamy silnik 1.4 turbo o czterech cylindrach, który przed liftingiem miał 120 lub 140 koni mechanicznych. Później w katalogu pojawiła się jednostka o tej samej pojemności, generująca moc 145 koni. Jednak jest to totalnie inna jednostka francuskiej produkcji i ma 3 cylindry i bezpośredni wtrysk. Jest jeszcze 1.4 Twin Sport, wolno ssąca jednostka o mocy 100 koni mechanicznych. Po liftingu wypadła z gamy silnikowej ze względu na niespełnianie europejskich norm spalin. Osiągi bez rewelacji, ale za to stopień skomplikowania konstrukcji najniższy z możliwych w tym modelu. No, nie ma idealnych rozwiązań. Najmocniejszy wśród benzynowych jest 1.6 turbo o mocy 200 koni mechanicznych. Sprawdzony silnik, który zapewnia dobre osiągi, a Opel stosuje go w wielu swoich modelach.
Od 0 do 100 km na godzinę poniżej 8 sekund, prędkość maksymalna 235 km na godzinę.
Teraz czas na diesle. Tutaj też obecny jest zarówno GM, jak i PSA. Od początku oferowano 1.6 CDTI w różnych wariantach mocy: 95, 110, 136 koni mechanicznych, 150 i 160 miały biturbo. Powiedziałbym, że był to czas GM.
Po liftingu przyszedł czas na francuskie diesle. 1.5 CDTI to dobrze znane HDI, jednak to już najnowsza ich generacja wyposażona w 3 cylindry. Czy to nie za mało do auta klasy kompakt? Nie wiem, ale wiem, że ten silnik trafiał też do Insignii.
Czy to oznacza, że PSA skasowała jeden cylinder ze swojego słynnego 1.5 HDI? Nie, ponieważ tutaj silnik ma 1496 cm3 pojemności i 3 cylindry, a na przykład w Combo czy w Corsie pojemność to 1499 cm3, a cylindrów są 4. Nieźle poplątane, co?
To bardzo świeża jednostka, o której trudno jeszcze wydać opinię, ale jeśli konstruktorzy nic nie popsuli, to zakładam, że będzie dobrze, tylko trochę ucierpi kultura pracy.
W Astrze możemy mieć manualną skrzynię biegów 5- lub 6-biegową, a o dziwo w automatach jest więcej wariantów.
6- lub 9-biegowa CVT, klasyczna o 9 przełożeniach lub skrzynia zautomatyzowana EasyTronic. Każde z tych rozwiązań ma swoje wady i zalety. Do tego skrzynie były przypisane do konkretnych silników, więc wybierając silnik, skrzynię wybiera się przy okazji. Najbardziej unikałbym oczywiście EasyTronic.
Astra nie sprawia wielu problemów. Zwyczajowej korozji jak na razie nie ma. Albo dali lepsze zabezpieczenie, albo po prostu to jeszcze nie jej czas. W końcu te samochody mają maksymalnie 6 lat. Najczęściej kłopoty użytkownikom sprawia hydrauliczny wysprzęglik, którego awaria powoduje utratę sprzęgła.
W silnikach 1.6 dość często nie domaga układ wtryskowy, co kończy się jego kosztowną wymianą. Czasami współpracy odmawiają pompy hamulcowe czy kompresory klimatyzacji. W dieslach 1.6 jest koło dwumasowe, a do tego jedna lub dwie turbiny o zmiennej geometrii. Te elementy mogą sporo kosztować w razie awarii. Silniki benzynowe, zwłaszcza ten najmniejszy, rozczarowują zużyciem paliwa.
Nie tego spodziewali się nabywcy na przykład jednolitrowej trzycylindrówki, która w teorii powinna być ultra oszczędna. Na Otomoto próżno też szukać jednostek 1.0 czy 1.2 z przebiegami powyżej 170 tysięcy kilometrów, a wcześniej z silnikiem niewiele się dzieje.
Astra stała się autem nowoczesnym, wyposażonym w wiele systemów wspomagających jazdę, wiele czujników itd. W związku z tym nie należy się zdziwić, jak na desce pojawi się kontrolka, która w ogóle nie musi oznaczać niczego złego. Spójrzmy jeszcze na zestawienie potencjalnych wydatków. Pierwsza tabela to koszty przeglądu zerowego, który warto zrobić po zakupie auta używanego, a druga to koszty poważniejszych napraw mechanicznych i blacharskich. Jeśli szukacie części lub akcesoriów motoryzacyjnych, koniecznie zajrzyjcie na Otomoto Części. Link w prawym górnym rogu oraz w opisie.
Masa ofert w korzystnych cenach.
Jeśli chcesz, aby to Twój samochód wystąpił w filmie, pisz na adres youtube@otomoto.pl. A teraz krótko podsumujemy nasz test. W Astrze K spodobały nam się przyzwoite właściwości jezdne, niezła przestronność oraz ciekawe opcje wyposażenia nieczęsto spotykane w klasie kompaktów. A co może wkurzać w tym modelu? Jakość wykonania nie współgra z bezwstydnym luksusem, który obiecywał Opel. Sporo tutaj twardych plastików, a w kabinie dość mocno słychać silnik. Do tego bagażnik. Ta przestrzeń mogłaby być jeszcze lepiej wykorzystana. Na koniec dziękuję Wam za uwagę. Zachęcam do subskrybowania tego kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie. Zostawcie także łapkę w górę, napiszcie komentarz. No i widzimy się w kolejnych odcinkach, w kolejnych filmach, a pojawia się tego tutaj trochę, więc obserwujcie nasz kanał. Trzymajcie się, cześć! <laughs> Ale śmieszny. She's just a cosmic girl running through my vanity. She's toxic.